Hej, dzisiaj pokazuję um, obrazki, które robiłam. Um, więc tutaj robiłam jak... <laughs> Jeju. E, macie już tutaj e, na filmiku jednym to dla Białej Gwiazdy. E, tutaj robiłam coś na lato sobie. I to też mi wyszło fajnie, bo tutaj tak tego wilka bo ładnie zrobiłam. Tutaj jeszcze zrobiłam e, mój profil na TikToku. Możecie zajrzeć na TikTok, na TikToka na mój, e, czyli NiddHoggYTcraft. I znowu się zacięło zaraz. O, tutaj mam to na tapecie, ten obrazek kolabek. Zacięło się. Tutaj nie wiem, co się wydarzyło. No tutaj... Mm, to mi chyba nie... Um, to robiłam to dla... A, nie wyszło mi to i tak. Tutaj, tutaj nie dokończyłam tego, więc nie komentujcie, co to za oczy są. <laughs> Tutaj robiłam takie o... Tutaj robię zwierzęta. Tutaj robiłam zwierzęta, miśka dopiero zrobiłam. Tutaj zrobiłam, robiłam oczy. Tutaj... O, znowu. A tego nie dokończyłam. Tutaj robiłam sobie coś. Też tutaj jest mój stary profil dla, do TikToka. Tutaj robiłam północ. Tutaj robiłam takiego liska. Tutaj też robiłam coś podobnego w tym stylu. Robiłam dla Ariki. Tu też. A to mi jeszcze słabo wychodziło. Teraz już lepiej maluję tu też. Samo. To kolejne. Pierwsze to mi chyba to ładnie wyszło. Dla trucizny za przeproszenie robiłam, że jej nie uwierzyłam, że jest prawdziwa w Whitecraft. Moje pierwsze interko dla tajemniczej kotki. A. I piszcie w komentarzach, co jest stało z tajemniczą kotką, bo dokładnie nie wiem. Dawno u niej nie sprawdzałam. To też. To gdy była wiosna. Stara. Bardzo stara, kiedyś to miałam na tapecie. A to wtedy dopiero zaczęłam tworzyć. No i to moje pierwsze. Słabo mi to wychodziło i no widzicie, nie umiem dokładnie robić tego. To tyle w tym odcinku. Bye!